Jesteśmy wysoko. Co mówiłeś, Karol? Nie boisz się, prawda?
Boję.
Nie boisz się. Nie boisz się wysokości. A nawet jak masz lęk wysokości, to ty jesteś silniejszy niż lęk wysokości.
To zamykam oczy jak Nie.
Jasne? Widzowie, zaraz fruniemy nad przepaścią. Jesteśmy oczywiście w Bieszczadach, choć to tak nie wygląda. Masz ten bilet? Daj mi go. Daj mi ten bilet. No, dobra. Mamy tu. Idziemy tu chyba. Nie, chyba poszliśmy nie tam, gdzie trzeba. Coś mi... Czekaj, może tam. Szukamy tego miejsca. Jeszcze wyżej. Karol?
Ja tu czytam.
Czytasz? Dobra. Widzowie, wchodzimy jeszcze wyżej. Jesteśmy w Bieszczadach. Nad Soliną. Wysoko, wysoko. To są te latające gondole. Jeszcze wyżej. Czy to normalnie jest prawdziwy cardio. Jak się tu wchodzi. Chodź, tędy. Karol, idziemy.
Gondole mieszczą maksymalnie 8 osób, wliczając w to dzieci.
To takie coś, takie. Okej. Okej. Kurczę, fajnie, żebyśmy tylko dwóch jechali. To może nam się uda.
Jak się zamyka drzwi?
Nie zamyka się drzwi. Nie wiem, może się same zamykają, zobaczymy. Okej. Okej. I to tak wygląda, nie?
No to ja przy oknie.
Fajnie gdybyśmy... Tu wszędzie są okna. Ze wszystkich stron. Dobra. Wejście, chodź.
Ja też.
Wchodzisz. Dobra. Wchodzi. Masz wszystko? Masz wszystko.
Ja się nie, ja zamykam oczy.
Dobra, nagrywamy. Nagrywamy tu. Tych, co chcą, kto nie chcą. O, bardzo dobrze. Widzą, że nagrywamy, to nie wchodzą. Super, ty, jesteśmy sami. <clears throat> Jesteśmy sami. Drzwi oczywiście otwarte, może zostaną otwarte. Dobra, silne emocje czy średnie emocje, Karol? <laughs> Lepiej nie mówić. Dobra, wyluzuj. Masz wszystko? Masz wszystko. Masz plecak? Wszystko jest.
A same się zamykają.
No oczywiście, pełna mechanika. Dobra,
Ja.
no to fruniemy.
Co ty takie znaki krzyża robisz? Weź się ogarnij. Dobra, no to jesteśmy teraz wysoko.
Jezus Maria!
Ogarnij się. Jesteśmy nad przepaścią. W tym momencie fruniemy nad przepaścią obok zapory solińskiej. Jakby co, o tu widać zaporę solińską. Po prawej stronie jest jezioro, zapora i przepaść.
A ile to pani mówiła, ile się to jedzie?
Co?
7 minut?
Jakoś tak, coś koło 7 minut. A to
Weź się tak nie wiedź.
jest zapora solińska.
Bo to spadnie.
Tak, i jezioro. Kurczę, szkoda, że te okna się nie otwierają w ogóle. To otwieramy okna?
Nie da się, bo to się...
A bujamy się?
Weź, nie.
Nie? No tak troszeczkę.
Nie.
Nie chcesz? Dobra. Okej, spoko. Ale udało nam się, że tu jesteśmy sami. Patrzcie, nie ma żadnych innych osób. Dobra. Siema, siema, oczywiście Ramzes. I Karol.
Ostatni raz takie coś jak nie w życiu. W życiu.
Tam, co to opowiadasz? No ale przyznaj, że fajnie.
Już wolę motorówką.
Motorówką wolisz, tak?
No.
Ale woda też jest niebezpieczna. A jesteśmy nad przepaścią, patrzcie, to jest wysoko, wysoko, wysoko. I tu widać jezioro. No, widok jest fajny, tylko jedno, co mi tu, jedyna rzecz się nie podoba, to jest to, że okna są nieotwierane. Powinno być otwarte okno. No tu na tej wysokości, tu powinno być otwierane. Ale może być. Dobra, jakby co, ceny są w miarę przystępne. Raz na jakiś czas można. A tam widać po drugiej stronie jeziora Solińskiego góry.
O, helikoptery! Ja pierdzielę, dopiero co zauważyłem.
Helikoptery gdzie? Gdzie helikoptery?
Nie widzisz? Na dół spójrz.
A, na dole stoją. Ty, faktycznie helikoptery stoją. Takie wielkie ważki.
Dobra, usiądź. Usiądź, powiedziałem.
Wyluzuj, spokojnie. O, i tam.
Ja tu mam stracha. Weź. Na serio mam stracha. Ja...
Znaczy...
Nie nagrywaj dół.
Co, nie robią dołu nagrywać? Nie no, dlaczego?
Nie nagrywaj.
Przecież...
Jezus Maria.
Karolek, przestań się bać. Jest okej. No.
Już wolę chodzić po urbexach. Kiedy robimy urbex?
Po urbexach?
Kiedy robimy urbex?
Tu w Bieszczadach znajdziemy fajny urbex, podejrzewam. Chyba nawet wiem gdzie, ale wrócimy do tematu później. Patrzcie widzowie. Także polecam.
Ty patrz, strzałka taka.
Strzałka?
No nie widzisz takiej linii?
A, linię, tak, tak, jasne, że tak.
A kiedy jest powrót?
Możemy wracać kiedy chcemy, czyli pojedziemy na górę, o tam i tam jest taki podobno bar, karczma na Jaworze się nazywa czegoś tam. Herbatkę wypijemy i wracamy. Możemy wracać w sumie kiedy chcemy.
Więc
Ty, machali do nas, bo oni nas znają z YouTube'a.
faktycznie tak. Faktycznie już zaczepili niedawno mnie chłopaki i zrobili sobie ze mną selfie, bo oglądają mój kanał Ramzes Cezarion Official. No, więc widzowie, tu jak widać jest jezioro.
Nie ruszaj tym.
Tu trochę bliżej to jest przepaść taka, o, tama, która trzyma tę gigantyczną ilość wody.
Ale to on jest obiekt monitorowany, on jest...
Monitorowany, czyli patrz, patrz, uważaj, do czego się zbliżamy.
Jezus! Nie.
Patrz, patrz, tak. O. Fajne. No. To jest taki trochę jak wyciąg krzesełkowy nad górami, tylko nie, to jest kolejka linowa. Okej. No, już jesteśmy bliżej końca podróży. Tu widać cały czas jezioro. Będę filmować głównie jezioro, bo to jest naprawdę mega piękny widok. Piękne to jezioro, przyznaję, otoczone górami.
Chcę już do domu.
Doczekasz się. Jeszcze będziesz miał chwilę. Do którego domu chcesz? Do warszawskiego czy bieszczadzkiego?
Do warszawskiego.
Bo nie wiesz, co mówisz. Więc tak. Jedziemy
Nie no, żartuję, do Bieszczad.
do Bieszczadzkiego, tak?
No.
No pewnie, że tak. No co zobaczyłeś tam?
On uniesie tylko 640 kg.
No. Tylko 640, więcej już nie. Dobra, ale fajne jest to, że mamy całą kabinę dla siebie. Nie musimy z nikim dzielić i słuchać głupich komentarzy. O, a tu jest rzeka. Widzicie? Po drugiej stronie zapory. O, tam jest zapora. Jest to jezioro, a tu jest rzeka. Nie pamiętam, jak ta rzeka się nazywa, można sprawdzić gdzieś tam na mapach. No i <clears throat> tu jest to jezioro. Fajne. I co? Nie, chyba nie jest tak strasznie, co? Karol? No pewnie, że nie jest. A tam w ogóle wysepka jest na środku jeziora, widzisz? Może tak nie do środka. Spójrz, spójrz, spójrz tam. Spójrz na jezioro, tam. Widzisz wysepkę?
Gdzie?
No przyjrzyj się. Teraz szybko, zaraz zniknie. Wyspa. Wyspa, tam. Na wodzie.
A!
No, o tym mówię. Kiedyś pożyczymy...
No nareszcie w końcu, nie, no nareszcie.
Spokój. Kiedyś wypożyczymy łódź i popłyniemy na tą wyspę. Zobaczymy, co tam jest. Ale jakieś budynki widać, może jakaś kawiarenka.
No. Tam byliśmy. I tu już dojeżdżamy. Okej.
Wysiadamy?
Tak, wysiadamy, idziemy sobie na herbatkę. I co?
I stamtąd jak wrócimy do...
Tak samo. Tak jak przyjechaliśmy. Z tego samego miejsca.
Ale co, nie da się wyjść na plażę stąd?
No nie ma dojścia tam. Po prostu wrócimy identycznie. W każdej chwili możemy wrócić tak, jak pojechaliśmy. I tu jest...
Może nawet nie musimy wysiadać?
Nie musimy, możemy od razu, ale wysiądźmy na chwilę. Mamy trochę czasu jeszcze.
Nie, już wolę jechać od razu. Nie, tak, nie.
Nie, idziemy na herbatkę.
No to jadę sam.
Nie, mówisz nieprawdę. Patrz, patrz jaka kawiarenka fajna. No tam. No, dobra. Kończymy, widzowie, bo będziemy musieli szybko wysiąść. Do zobaczenia.
Siema.